Masz. Jedź.
Tak, mogę złożyć? Tak, mogę złożyć?
Nagrywaj.
A panie Krzyśku, dlaczego pan nie kandyduje z powrotem?
Bo mnie nie, za, nie, zarejestrowali, nie zarejestrowali, zdradzili mnie.
Bo zdradzili.
Mówię.
Ale kto pana zdradził?
Adam Stanisław Krzysztofkowicz. Nie oddał dokumenty, rozumiesz?
A to co? Ale, ale, ale,
Ja od może wleję napoju. Ale żeby żonę miał, to na prezydenta mógłby startować.
ale dlaczego pan popiera tego Jarosława?
Bo Lecha nie ma, to ja Jarosława cię popierać.
E, dlatego, że on jest w żałobie teraz.
A to żałoba nie ma nic do polityki.
Ale żeby dla Komorowskiego matka, o matka czy ojciec umarł, to też w żałobie byłby. I też by jego...
Proszę?
A żeby dla Komorowskiego ktoś umarł i też by pan popierał? Bo też by w żałobie był.
Proszę pana.
A co pan myśli o Andrzeju?
Proszę pana. E, już, już powiem dla pana, odpowiem.
Masz, postaw.
E, Jarek i Lech w Boga wierzą. Proszę pana. A Komorowski w Boga nie wierzy.
Nie?
Nie.
Dobrze, a ja mam takie jeszcze pytanie w stosunku do pana, skoro człowieka tego obytego w polityce, naprawdę tam, co pan myśli o Andrzeju?
Nie wiem, o czym tak. Lepperze?
Tak.
On powinien się wycofać z, z kandydatury.
Ale dlaczego, skoro jest obywatelem Polski, ma prawo...
On nie jest obywatelem polskim.
Dlaczego?
Jeżeli każdy ma wydany wyrok, sąd, proszę pana, jest prawomocny.
Ale ten wyrok nie jest prawomocny, proszę pana. Nie, ale papiery się zgubiły, tak jak w tym żydowskim państwie bywa.
Proszę pana, ale e, w sądzie papiery się nie gubią się. Jak u, jak u jego w domu papiery jest burdel, bałagan u Leppera,
Ale...
A u pana zginęły dokumenty.
to niech, A Lepper dobry czy nie? To, to niech zajdzie do e, sądu, no. Zrobi sobie odpis e,
No.
Odpis wyroku!
aktu wyroku, wyroku i niech przyzna się sam e, dla, dla narodu polskiego, niech się nie ukrywa się.
Wyro... Odpis wyroku, tak. Ale dlaczego właśnie...
Trudno.
A kolega też wyrok ma za, za gwałt, ale jakoś wychodzi.
E,
<laughs> Ale, ale poruszmy tą sprawę, bo to jest bardzo burząca sprawa i chcemy to rozwiązać z człowiekiem tak wysokiej rangi jak pan. Czy można zgwałcić dziwkę?
proszę pana, proszę pana, zaskoczył mnie pan takim pytaniem. Proszę pani, jak e, dziewczyna, powiem, czy to dziwka, czy to nie dziwka, nie?
Do prostytutka.
Ale posłuchaj pan mnie, czy to prostytutka, czy to jakaś inna e, dziewczyna, jeżeli ona sama się nie da się, to chłop nie polezie do niej. Ale druga sprawa, e, tu chodzi też w grę troszeczkę, ja tak podejrzewam, że tu poszł alkohol.
Ale to alkohol nie jest
A alkohol to zguba narodu.
Dokładnie.
O, tak, i, i widzisz pan, to wyszło, że afera, ale wyrok taki, że doku, dokumenty on jakby zgubił i tak dalej, wyrok i, o, i że, że może startować.
Ale, ale i ten. Ale, ale zapa- a pan jest już... Proszę pana. Ale proszę pana, jak... A, a zna pan powiedzenie, jak suka nie da, to pies nie weźmie?
O.
Proszę pana, ja to powiedzenie znałem dawno.
No właśnie.
No, proszę pana.
No, no i da się załatwić tym powiedzeniem tą sprawę.
Proszę pana, jeżeli człowiek jest rozumny, proszę pana, a ma rozum w głowie, to powinien sam stanąć i powiedzieć tak. Panowie, ja jestem winny, przyznać się do winy, a nie zwalać kocia na Macieja, a Maciej na kocia.
Ale to nie lubi...
Tak, Łyżyński na, na, na Leppera, na Leppera, a e, Lepper na Łyżyńskiego zwalają.
Nie... Łyżwiński, Łyżwiński. Ale to nie lubi...
I tak kółko Macieju idzie, to kółko.
Ale, ale wie pan, ale to... Ale tak powie, porozmawiajmy teraz jak człowiek z człowiekiem. Nie lubi sobie pan poruchać?
Proszę pana, wie pan co? Wie pan co? Pan już tutaj widzę.
Weź, Luki, weź, daj, daj się na naprawdę, jakby ja uważam, że na takich tematach się nie powinno rozmawiać na takich imprezach.
Albo
Nie, bo, bo pan szedł na temat Łyżwińskiego, tak?
Daj, daj. Daj, daj się siano, daj się siano.
O polityce rozmawiamy.
Panie Krzysztofie, proszę się nie przejmować, wszystko jest okej. Naprawdę, może pan coś zje.
No właśnie, o, i karczek jakiś zapróbujemy.
Kiełbaskę jakąś. Karczek, boczek albo kiełbaskę mam.
Karczek, karczek, karczek.
Kie, kiełbaskę po, po ogrodniczkowemu.
kiełbaskę.
<laughs> Kiełbaskę?
O, kiełbas.
To zapraszamy do stołu.
Dobra, no.
Proszę do stołu tutaj siadać.
O!